Cześć, tu Jaromir, witam w kolejnym odcinku z gry Hearts of Iron 4. Poprzednio, po przerwie, zrobiłem kolejną reorganizację, która polegała w dużym stopniu na przeglądzie po prostu naszych sił i stanu naszych armii oraz planów ataków, które zostały im wydane. Generalnie wszystko było ok, oprócz tego, że powiedzmy podsumowując bardzo krótko, jeżeli chodzi o siły lotnicze, przenieśliśmy troszeczkę samolotów tutaj z powiedzmy z Morza Śródziemnego, których było tutaj 200, nie wiadomo po co. Natomiast tutaj mamy problemy, widać, że tutaj nie mamy dominacji powietrznej, w związku z czym no jeszcze te rezerwy nie zostały wystawione, ale uzupełniliśmy tutaj o myśliwce z tych dwóch lotnisk, żeby trochę wspomagały nas tutaj, jeżeli chodzi o walkę powietrzną. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o floty, flota z Morza Bałtyckiego, ponieważ została w dużym stopniu uszkodzona, odesłana została tutaj do portu. Natomiast zamiast tego druga flota, która tu stała bezczynnie, została przesłana, żeby te dwa rejony obejmowała. Tutaj jeszcze trochę było zmian związanych z uzupełnieniem tych flot. Podobnie tutaj włączyliśmy dla jednej floty, tej, która obsługuje ten Morze Śródziemne, możliwość odsyłania statków do napraw. Jest to niebezpieczne, co prawda mogą zostać zatopione po drodze, ale no, myślę, że tutaj nie ma, tak, no, mają blisko do portu, do Aleksandrii, więc spokojnie mogą się tam naprawiać. Co jeszcze? No w zasadzie tyle. Jeżeli chodzi o armie lądowe, no to planujemy tak, to co jest istotne w tym momencie. A tutaj no, na froncie niemieckim posuwamy powoli, jakby próbujemy zdobyć tutaj Hanower, Frankfurt znaczy się. Zobaczymy, czy się to uda. Jeżeli się nie uda, no to trudno. W zasadzie armia tutaj oznaczona kolorem czerwonym, mimo że bardzo nieliczna, ma pewne, tutaj widzę, jesteśmy silniejsi, więc można by w sumie im tu włączyć jakiś plan ataku. Może się im uda troszeczkę przebić. Ok. Jedną z tych armii, tak jeszcze podsumowując, oznaczoną kolorem żółtym, w tym momencie odrywamy od ataku, ponieważ tutaj mamy Marines. Gromadzimy również tutaj wybudowane świeżo w tym momencie jednostki, dywizje również w tym miejscu. No i zastanawiam się, taki jest plan, żeby tu spróbować zrobić desant i w ten sposób odciąć całą tą armię, która atakuje w tym momencie Danię. Bo Dania wielkich szans tutaj nie ma, a jeżeli by się udało w tym momencie jakby no tę armię tutaj odciąć i obronić Danię, no to w tym momencie mamy jakby Dania może również włączyć, wysłać dywizję na front i będzie nam trochę łatwiej. Jeżeli chodzi o front włoski, no to na razie się powiedzmy trzyma, natomiast tutaj zrobimy reorganizację. Te dywizje, które tutaj są powiedzmy Co to jest za dywizja? To jest taka dywizja. To jest chyba ta. One są bardzo słabe, więc je wymienimy i zbierzemy stąd dywizje, które są silne i spróbujemy, no nie wiem, desant na Włochy tutaj do Nicei czy Toulonu wydaje mi się mało prawdopodobny, żeby się udało, ale możemy spróbować. Zobaczymy. Ok, no to jedziemy dalej. A, no, teraz właśnie już ruszyliśmy. Co tutaj mamy? Agresor, agresor, agresor. No, tu wiele nie mamy w tym momencie możliwości. Zaraz wróćmy tutaj do frontu brytyjskiego. Zobaczymy, co się tutaj uda zrobić. Ci mają jakąś szansę, więc na całej długości frontu można również by naciskać. Tu się na razie nic nie dzieje, widzę, na froncie włoskim. Tutaj trwa dalej relokacja. To jeszcze chwilę potrwa, więc poczekamy, aż się tu wszystko ułoży. Tu powoli zdobywamy teren, jest ok. Tutaj również. Można by zniszczyć tą armię, która tutaj została taka samotna. To jest, co to jest? A tak. No tak, linia Maginota została bardzo, że tak powiem, w tym momencie ograniczona. Ale myślę, że można trochę naciskać. Tutaj bitwa morska. No, niestety trochę nas te samoloty tutaj atakują. Awans asa. Ok. Czy da się tego asa gdzieś jakoś tu przydzielić? Czy oni są automatycznie przydzielani już do tych wszystkich skrzydeł? Nie o to mi chodziło, momencik. O, mamy wolne fabryki, muszę na chwilę zatrzymać. Tak, o to mi chodziło, tryb mapy. A tu mamy skrzydła właśnie, 66. Tutaj dalej nie zostały wystawione żadne siły. Zastanawiam się dlaczego. Myśliwiec z Holandii. Nie, nie o to mi chodziło. Tutaj myśliwiec z Alzacji. Myśliwiec 144. A, nie ustawiliśmy im tutaj dominacji powietrznej. Ok. Dobra, teraz już jest 152, więc powinno to troszeczkę w tym momencie wspomóc tą sytuację.
Mam nadzieję. Dobra, wolne fabryki przydzielamy. Zapotrzebowanie największe jest w zasadzie na samoloty, zdaje się. Bombowiec taktyczny, może to w tym momencie się nam przyda. Co to jest? Wolne fabryki cywilne. Co możemy budować i gdzie? Może jakieś radary byłoby warto tu gdzieś zrobić. Gdzie możemy te radary budować? W zasadzie tutaj tylko. Tutaj możemy jakiś radar wybudować. Może tu warto wybudować jakiś jeden radar. Wspomoże to trochę nasze samoloty. Tu w Afryce możemy całą masę radarów budować. Ale na razie bym się tu nie spieszył. No może w Aleksandrii się przyda. Tu jakiś jeden radar jest. Na Marcie radar jest. W Europie nie możemy za wiele budować radarów. Nic dziwnego. Co jeszcze? Trochę fabryk wojskowych nigdy nie zaszkodzi. Dwa. Dobra, to już będą mieli co robić. Tutaj cały czas mamy te ataki, ale myślę, że to się jakoś unormuje. Dobrze, coś tutaj zacząłem robić i, że tak powiem, straciłem wątek. Aha, w Afryce. W Afryce dzikiej. Czy relokacja już została zrobiona? Jeszcze nie bardzo. Ale myślę, że jeżeli chodzi o tą armię, takie jednostki jak powiedzmy piechotę kolonialną. Zaraz, jeszcze raz. Tak, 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 tak. Co to jest? Brakuje paliwa, dobra. Znaczy w zasadzie niedobra. Wyłączmy i zgromadźmy tutaj w porcie. Oni co prawda bronią tego frontu, ale myślę, że to akurat czerwonej armii, oznaczonej kolorem czerwonym, jest tutaj mnóstwo. Tutaj mamy jeszcze jedno, możemy tak zrobić. Natomiast tych maruderów odłączmy w tym momencie i prześlijmy właśnie do Tobruku. No dobra. Zgromadźmy te jednostki, jak na froncie tutaj armia żółta. Czy ona już cała się tutaj oderwała? No nie. A ten co tu robi?
Zaraz, zaraz. Okej. Czy mamy jeszcze coś żółtego tutaj? No Marines przecież. Tu chciałem mieć armię żółtą, tylko jakoś nie mogę oderwać ich w tym momencie. A może z czasem się jakoś tam przedrą w odpowiednie miejsce. Ukończono badania, to za chwilę. Muszę chyba tu manualnie niestety wysterować. Tak, bo oni tutaj walczą twardo. Trochę nie jest dobrze osłabiać, ale sorry, potrzebujemy tych odwodów jednak troszeczkę mieć w rezerwie. Szczegóły. Artyleria 2. Plus 10%. Bardzo dobrze, to się oczywiście nam przyda. O, rakiety możemy już w tym momencie. Holowaną artylerię rakietową. A zobaczmy na doktryny lądowe. Gdzie my to jesteśmy? Cały czas tutaj rozwijamy, więc nie możemy dwóch jednocześnie. Czy coś tutaj na tym drzewku można? Budownictwo, wydobycie, rafinerię. To nie. Co tu jest? Zaawansowana maszyna licząca. Czas badań minus 5%. I mamy bonus. 99 dni. Myślę, że można by w tym kierunku iść. No dobra. Co tu się dzieje? Agresor. Agresor. No powoli się, myślę, tutaj wcinamy. Jak jest na froncie włoskim? Trzymamy. Awans asa. Aha, wiem, co miałem zrobić. A zacząłem patrzeć pod kątem tych asów całych. Ale asów chyba mamy w tym momencie przydzielanych już. Tak, max zwrotność, Ile-de-France. One się automatycznie przydzielają, więc nie będę się w tym momencie nimi tutaj przejmował. Szyfrowanie mamy ukończone. Bardzo dobrze. To się nam też przyda. Szyfrowanie, deszyfrowanie to jest za wcześnie. Tu mamy ulepszony radar decymetrowy. Co nam to w ogóle daje? Stacja radarowa, maksimum na państwo. Za mało pokryć wszystkie kluczowe. Przydzielenie większe radaru większej liczby jednostek zwiększy przewagę technologiczną. No możemy te radary odkryć, w sumie nie przeszkadza nam to.
Dobra, tu powinniśmy mieć jakieś dwie dywizje piechoty z tych posiłków, więc zastanawiam się, czy tak. Front włoski jakoś na razie się trzyma, więc może by wzmocnić tu linię Maginota w jakiś tam sposób. Przydzielmy je tu, przydzielmy je do tej linii. Niech coś też robią. No i żółte armie są tutaj, bez przydzielonych proszę mi się tu zgromadzić. Czy jakąś armię możemy jeszcze tutaj, może tą niebieską by warto zacząć też atakować. O, tu mamy duże szanse, dużą przewagę, tu dużą przewagę. Niebieska jest niewłączona. Biała, no w zasadzie wszystkie mają dużą szansę, ale to się dynamicznie zmienia. Ci mają najmniejsze szanse na linii Maginota, bo jest ich najmniej. Więc no cóż, na razie zostali wzmocnieni. Co tu mamy? Prośba korpus ekspedycyjny. O, chwila, moment. O, Chamberlain umiera. Chwila, moment. A, zaraz decydujemy. Co się tu będzie? Południe pragnie wysłać nam dywizję korpusu. 4 dywizje w południowej Afryki. Dobrze, gdzie one są? Południowa Afryka. Tu jest jakaś... Tu jeszcze mamy jakieś w tym momencie w ogóle dywizje, które nie wiedzieć czemu robią jakąś dziwną relokację. No i gdzie są te dywizje południowej Afryki? To są nasze armie. Właśnie strasznie ciężko się zorientować, gdzie te armie w tym momencie są. Może zobaczmy tutaj. Grupuj, tu będą dywizje bez przydzielonych armii. Okej, i tu już ich jest trochę. Gdzie oni są?
No chyba że to są te dywizje 4. Jeszcze raz, momencik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Te to są w tym momencie w jednym miejscu. I tu mamy w ogóle na Malcie Gibraltar, Ceylon, Canal Bridge. Tak, to są te, które gromadzimy tam. Więc to są prawdopodobnie te. No to je tutaj powiedzmy zgromadźmy. Czemu to nie chce działać? O co chodzi? Ach, coś ten interfejs tutaj po prostu jest taki... Niech to... Jakieś to jest niewygodne po prostu. Dobra, one mają tutaj. Będziemy się później nimi przejmować. Zobaczmy, co tutaj jest. Chamberlain umiera. Winstona Churchilla, Lord Halifax. A może Churchill, tak jak było historycznie w tym momencie. Nie wiem, co to w tym momencie daje. Winston Churchill, duch narodowy, elity, przemysł wojenny, brytyjska powściągliwość. Nie wiem, czy to coś w ogóle zmienia, ale okej. No dobrze. ZSRR wypowiada wojnę Finlandii. Niedobrze dla Finlandii. O, tu się coś dzieje złego. Agresor, jedna dywizja. Czemu tutaj nie ma na tej wypustce nic? Zostawmy armię. Tak, wzmocnijmy. Czy tu mamy jakąś... One odpoczywają. Dobra, może to jest jakieś chwilowe, mam nadzieję. No i... Okej, trochę tam wzmacniamy flankę. Tu jest na razie ok. A ten żółty co ma tutaj? Zapotrzebowanie na zaopatrzenie. 23%. No dobra. Czemu oni tak śmiesznie tutaj w ogóle? Okej, dobra. Już wzmocniliśmy tą flankę. Tu mamy jakieś fabryki cywilne, to ciężki myśliwiec. Okej.
Tu próbujemy się przebić. Tu Kanada coś próbuje. O, tu się Włosi uaktywnili, ale już jest dobrze. Ukończono badania. Super. Tu widzę, jakaś jest dywizja amerykańska, ale niekontrolowana przez nas. Dobra. Myślę, że żółta armia, łącznie z tą armią, która tutaj jest w ogóle zupełnie pusta, można przydzielić do armii żółtej. I teraz mamy tak, Marines najpierw wyłączmy, bo oni chyba szybciej w tym momencie spróbują zdobyć ten przyczółek. Jeszcze wydaje mi się, że mieliśmy jedną dywizję Marines. Okej. Utwórzmy tutaj armię Percival, Richard O'Connor, szybkość czołgów, szybkość czołgów. No niech będzie ten generał. I tak, żeby nam się kolory nie mieszały znowu. Już mi tu kolorów i wszystkiego brakuje. To będzie żółta, ale trochę bardziej jasno-żółta. Dajmy im desant. Stąd w zasadzie to możemy desant robić tutaj. Ok. No i co? Czemu nie możemy tego desantu tu zrobić? Zaraz, chwila, moment. Jeszcze raz. Desant. Zaczynamy stąd, ponieważ tutaj jesteśmy zgromadzeni. Zaczynamy stąd. No i tam, gdzie mamy zielone w tym momencie, prawy klawisz. Desant morski. Rozkaz desantu morskiego. Ile to będzie trwało? 21 dni. Przygotowywać się i ok. Dobra. Teraz tak, pozostałe sobie tu zgromadzimy i wyślemy w momencie, kiedy będą potrzebne. Ukończono badania. Ataki piechoty. Piechota, przełamanie, zorganizowanie. Bardzo dobrze. Co możemy tu dalej robić? Operacje pancerne. Reorganizacja. No to odkrywamy dalej.
Dobra, dobra, dobra. Teraz co tutaj mamy? Tutaj już żeśmy wszystko... Okej. Tu możemy utworzyć armię w kolorze, niech będzie żółty, jasny tak samo. Przydzielić dowódcę, a niech będzie ten. Coś mi się to nie zgadza. A, teraz się zmienił kolor, ok. I co? Czy tu mamy jakiś port pod kontrolą? Tu nie ma portu, o. A zobaczmy, czy jesteśmy w stanie zrobić tutaj jakiś desant. Stąd, gdzie możemy zrobić desant? Toulon czy Marsylia. Ok. Ile to zajmie czasu tym razem? 42 dni. Tak samo. Cancel. Nie, nie odwoływać żadnego desantu. Dobra. Spróbujemy zrobić tu jakąś taką dywersję. Może to coś da. No tu w zasadzie to żeśmy już praktycznie zdobyli to, co mieliśmy zdobyć. Oho. Tu jeszcze zdobywamy tą prowincję. Natomiast Armia Biała już w zasadzie mogłaby mieć wytyczony nowy w tym momencie kierunek ataku. Na przykład na Stuttgart. No i od razu wykonać. W sumie to chyba nawet nie jest tak źle. Tu mamy oczywiście pewien problem. O, Niemcy tu widzę zdobyli całą praktycznie Danię. No, może nie całą, ale jakby ich tu odciąć, to by było idealnie. A wydajmy tu rozkaz ataku. Nie jest, mamy co prawda nie za wielkie szanse, ale wydaje mi się, że możemy naciskać ile tylko zdołamy. Okej.
Co tu się dzieje? O, możemy wprowadzić zmiany w rządzie. Możemy wprowadzić zmiany w rządzie. Tylko pytanie teraz jakie? Jeżeli chodzi o zasoby ludzkie, jest ok. To z poborem nie musimy. Wzmożony eksport, gospodarka wojenna. Projektant wyposażenia, najwyższe dowództwo, przegrupowanie armii, reorganizacja dywizji plus 8, logistyk armii, zmęczenie minus 8%, bliskie wsparcie powietrzne, desant morski. Muszę nad tym jednak pomyśleć. Myślę, że może na ten odcinek zakończymy. Co prawda jest on troszeczkę krótszy niż zazwyczaj, ale i tak już jesteśmy powyżej 25 minut, więc chwilka oddechu dla mnie i w następnym odcinku zastanowimy się, jakie wprowadzić zmiany w rządzie, a na razie no, widzę, że posuwamy się powoli do przodu. Cześć i do zobaczenia.